Siemanko, więc wracamy do tematu, jakim jest ten właśnie tutaj oto egzemplarz winogronu, o którym mówiłem w odcinku z oliwnikiem baldaszkowym, czyli rosnącym na oliwniku, tłumiącym go i tak dalej. Pierwszy raz mi w życiu od ośmiu lat, bo ja go osiem lat temu gdzieś wziąłem, ukorzeniłem, znaczy próbowałem ukorzenić, wziąłem trzy patyczki, wsadziłem w ziemię, powoli tam sobie dawał jakoś radę, ale był w tym czasie trzy razy przesadzany w inne miejsca. <clears throat> W tym miejscu rośnie chyba trzeci rok, czwarty rok. Czwarty rok w tym roku, w tym miejscu rośnie, to był jego czwarty sezon. Trzy zimy tutaj w tym miejscu spędził i zobaczcie, jakie są owoce. Wielkościowo, no widać, że są większe niż standardowy owoc dzikiego winogronu. Tu jest jedno grono, tam za siatką. Zaraz wam pokażę. O, za siatką jest kolejne. Kurde, nie chcę z zoomu złapać. O, za siatką jest kolejne. I tam jeszcze dalej widzę, że jest jeszcze jedno. Więc ogółem, a tu jest jeszcze, o, kolejne. Więc ogółem <clears throat> ten rok był taki dość dla niego owocny, dosłownie w cudzysłowie. Zaraz zerwę je i spróbuję, bo nie będę z nim nic innego robił, jak tylko wcinał. Chociaż te są jeszcze się trzymają, to poczekam, aż Kasia przyjedzie, sobie spróbuję na świeżo. Ale te spróbuję, już wam pokazuję, jak on wygląda. Tutaj właśnie z potu sobie wyrasta. No na wiosnę on na pewno zniknie i będzie umieszczony o tutaj, w tej oto mojej winniczce. Tu właśnie spróbuję zrobić tą swoją winniczkę na wzgórku od strony południa. Tu będzie sobie, tu czy tutaj rosną już winogrona, widzicie? Tam są już, o, Lila właśnie chodzi. Tam są już winorośla sadzone jesienią w zeszłym roku. Tyle, że no wiadomo, słaby motyw. Dopiero się ukorzeniają. Chociaż o ten, to jest właśnie ten zwykły, najzwyklejszy dziki, nasz czarny. On ma około metra i mam zamiar go tak na metr półtora w górę utrzymywać. Będzie przycięty, ale chciałem dać mu się tutaj na razie ukorzenić pięknie. Korzenie są posadzone o wiele głębiej niż były. Chcę, żeby miał większą dostęp, większy dostęp do pobierania składników i wody z gruntu, bo tak mówię, chcę zrobić to totalnie na winniczkę. Zobaczcie, tak to wygląda, taki, taki wzgórek jest. Ja jestem akurat w dołku, tam jest trochę wyżej, więc znowu idzie dołek i tam też jest, tam też jest górka do lasu. Więc od południowej strony jest delikatny spadek i w tym miejscu właśnie będę próbował zrobić sobie winniczkę.
No, więc już pokazuję, jemy, próbujemy, kosztujemy. To jest ten winogron za mną, takie ma liście, więc widzicie, że on nie wygląda jak dziki. Dziki ma taki bardziej jest po, powycinany, nie? Te liście jego są bardziej powycinane, tego dzikiego winogronu. Ten ma takie bardziej zaokrąglone te liście, nie wiem, kurczę, ciężko mi pokazać. Takie, nie, wiecie, o co chodzi, zaokrąglone. Tu mam te owoce. Widać, że to są te mniejsze, jeden ten większy jest. Ten większy naprawdę bestia. Więc spróbujemy. Hmm. Jest różnica. Fajny. Jakby robić z niego wino, to będzie fajne, słodko-kwaśne. Takie półsłodkie. Jakby pozbawić go skórek, to można by było zrobić albo krótką macerację skórek zrobić, więc można było spróbować zrobić rosę półwytrawne. Więc tak, skórka jest fajna, podobna w smaku do tego naszego, ale w środku ten cały miąższ winogronu, który właśnie jest otoczony, znaczy którego otacza, o, znaczy który otacza nasiona, jest o wiele fajniejszy i właśnie czuć takim posmakiem trochę może jakiejś, kurczę, no róży właśnie, może nie wiem. No, zjadłem tylko jednego tego z większych, więc ciężko mi spróbować, żeby powiedzieć, nie? Ale dobre. Będę próbował właśnie z niego zrobić jakiegoś winiacza. Dobra, to na razie tyle na temat winogronu. Pewnie na wiosnę będzie więcej o tej winnicy, do próby następne tworzenia tej winnicy, bo ona jest tak naprawdę w trakcie tworzenia. Wino już jakieś tam robiłem, ale akurat nie z tych winogron, tylko od znajomego. Więc czekamy na te. Tu jest kilka odmian, chyba sześć stołu. Raz, dwa, trzy, pięć, pięć stołów. Ale mam jeszcze kolejne trzy odmiany winogrona, które się ukorzeniają. Jedne z Chorwacji oczywiście. <laughs> Więc będziemy próbować. Na razie. Cześć.